Nie pomiń prezentu na święta, bo teraz w Play mamy dla ciebie coś wyjątkowego. Formuła Junior Box ze smartfonem Alcatel One Touch Pop C3 zatwierdzona przez samego Mikołaja.
Mamy nosa do prezentów, zresztą sprawdź.
I.
O tu.
Prawdziwy Mikołaj z Laponii!
Najprawdziwszy.
Jedyny.
Czekaliście na mnie? Mam coś wyjątkowego.
Teraz w Play Alcatel One Touch Pop C3 już za złotówkę z gadżetami w zestawie zatwierdzonym przez prawdziwego świętego Mikołaja w formule Junior Box w najnowszej sieci 4G LTE.
Play.